Hejka wszystkim, więc dzisiaj jest osiemnasty vlogmas, czyli do świąt zostało nam dni sześć. Jest naprawdę niesamowite. Otwieramy osiemnaste okienko, mamy coś dużego, coś tam się przesypuje, zobaczymy, co to będzie. Składam sobie tutaj to i otwieramy. Jeśli chodzi o okienko Klary, otworzymy je później. Powiem wam, że dzisiaj się również wyspałam, bo tak spałam, wczoraj położyłam się spać od, nie, po dwudziestej trzeciej się położyłam, a dzisiaj jeszcze przysypiałam na hiszpańskim, bo oglądaliśmy jakiś film i, yy, i w sumie przysypiałam sobie na tym hiszpańskim. Co to jest? Jakiś proszek. Zielona glinka. O, fajnie, ale zobaczcie, jakie jest opakowanie, a ile jest glinki. sto procent naturalna, ale spoko, ja zielonej glinki używam, dosypuję sobie jej, wiecie dokąd? Do, do szamponu, raz czasami sobie do, podczas mycia. A tu coś jeszcze jest. Coś tu jeszcze jest. Jakieś dwie, tab- dwie te. Co to jest? Jakieś dwie saszetki. Ale jeszcze coś jest. Co tu Asia zrobiła? Takie okienko jedno wielkie. Dobra, to już wszystko. Tutaj mamy szampon jakiś. To jest szampon? Szampon w proszku z guaraną, naturalny, wzmacniający, zero waste, próbka. Ciekawe, bardzo ciekawe. E, przetestuję sobie. A tutaj mamy... Co tu jest? Jakieś dwa... Dwa jeszcze produkty. Co ta Asia zwariowała? Ile tych rzeczy w tym okienku? Cztery? Yy, nie wiem, co to jest. To jest chyba jakiś balsam. A, to jest odżywka do włosów. To jest odżywka i to też jest chyba odżywka. Tak. Okej. No dobra. No to takie okienko dzisiaj. Jakoś dziwnie dużo rzeczy. To były cztery produkty. Co to nasza krejzolka jakaś? Ale zobaczcie, to no tylko sześć okienek, ale to jest dziwne. Mega dziwne, niesamowite, nie mogę w to uwierzyć. E, no i co? Co dzisiaj będziemy robić? Nie wiem. Dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunio. No więc dobra, ja lecę teraz się położyć. <laughs> Naprawdę super, jest to naprawdę niesamowite, muszę wam przyznać. Powiem wam, o, co wam powiem. Powiem wam, że y, jeśli chodzi o tą suchą skórę, którą miałam na brodzie, to wczoraj wieczorem nałożyłam olejek ze słodkich migdałów, bo tak mi ktoś napisał w komentarzu y, pod filmem i nałożyłam olejek ze słodkich migdałów i powiem wam, że dzisiaj moja ta skóra tutaj na brodzie jest o wiele lepszym stanie, więc dziękuję bardzo osobie, która napisała ten komentarz. I dzisiaj sobie też posmarowałam tym olejkiem ze słodkich migdałów yy, i zobaczymy, czy to się ogarnie. Mam nadzieję, że się ogarnie. No i tak. I w ogóle mam problem taki, bo mi się chyba tu z- z- łamie paznokieć. Tutaj mam jakby przycięty.
I chyba mi się łamie. Nie ruszam go, bo wtedy jak będę majtać nim, to tym bardziej się złamie, ale wydaje mi się, że on tu się chce złamać. Nie wiem, czy nie powinnam w ogóle skrócić tych paznokci, ale w niedzielę, tak, w niedzielę robimy razem pazury. Będzie to na vlogmasie, pokażę wam, będzie vlogmas właśnie zrobienia pazurów, pokażę wam, jak ja robię pazury i czego używam. No, to będzie taki dosyć ciekawy film, tak myślę. Dostaję dużo właśnie pytań o to, jak robię paznokcie, więc możecie na taki film czekać. A dzisiaj opowiem wam troszkę o mojej pielęgnacji twarzy, pokażę kosmetyki, jakich używam, organizację tych kosmetyków u mnie w łazience i tak dalej, więc to będzie w dzisiejszym vlogmasie. Dobra, więc dzisiaj otwieramy kalendarz razem z panem Reniferkiem tutaj. Bierz teraz swój osiemnasty numerek, ja swój osiemnasty numerek mam tutaj.
Innego.
O, ja mam takie świeczuszki, ale fajnie postawimy je na stole może wigilijnym.
No.
Będą takie ładne, brokatowe z wierzchu i będą ładnie wyglądały.
To jest ten spray do rozczesywania włosów?
No. Miałaś już go, prawda?
On jest fajny bardzo.
No.
Tego lubię.
Taki spray z Isany do rozczesywania włosów. Więc kochani, kto zaczyna nowy semestr, bo już to jest ocena nowy semestr z piękną jedyneczką z polskiego. Tak właśnie ja. <laughs> Witam was wszystkich. E, Konrad Wallenrod mi nie posłużył, nie podobał mi się i, i przypał trochę i jedyneczka jest na pierwszy se-, na drugi semestr. Pierwsza ocenka z polskiego, jedyneczka. Trudno, mówi się trudno, mówi się trudno, była dosyć trudna ta kartkówka, bo jakieś w ogóle cytaty, ja musiałam to znać, ja tego nie znam. Upsi, przypał. No, ale ogólnie zamówiliśmy sushi, w ogóle teraz nie mam lekcji, nie mam teraz, powinnam mieć w, y, biologię, ale y, już ze względu na to, że są święta, coś tam mamy, pani nam wyśle jakiś film do obejrzenia, więc sobie obejrzę później, wieczorkiem, jak będę robiła notatki, to sobie to obejrzę wszystko i to mi się poukłada w głowie może. Tak. Y, ale zamówiliśmy sobie sushi na obiad, bo dzisiaj piąteczek, piątunio i nie jemy mięska i zamówiliśmy sushi i czekam na nie i się nie mogę doczekać, już powinno być za chwilkę i, i kozak. I potem pokażę wam te moje kosmetyczki do pielęgnacji. Powiem wam, że dostałam tą jedynkę, a totalnie się tym nie przejmuję, w ogóle mam do tego takie podejście. Mam takie podejście, że po prostu się tym nie przejmuję, po prostu. I ja, się, ja śmiałam się wręcz ze śmiechu. Ale wam pokażę tak. Jest tak. Test nie został zdany. sześć punktów na czternaście, czterdzieści dwa przecinek dziewięć procent, ocena jeden. Niestety twój wynik okazał się niewystarczający, aby zaliczyć test. Upsi! Upsi! No więc czekamy sobie na sushi w tym cudownym humorze.
Dobra, więc kochani, ja jestem już po obiadku i zrobiłam wam też takie ładne przebiteczki tam na dole, jak to wszystko wygląda świątecznie. I teraz pokażę wam tą organizację produktów do pielęgnacji twarzy w mojej łazience. I zaczniemy od tamtych dwóch koszyczków. Już wam pokazuję, co tam się znajduje. Więc tak, ogólnie koszyczki są z Jyska. I tak, tutaj mam rzeczy do włosów, więc to mogę wam pokazać w innym filmie, jeśli chcielibyście zobaczyć. Jeśli chodzi o pielęgnację twarzy, to tutaj znajdują się peelingi. Mamy Hello Body, Coco Pure, mamy tutaj Tołpa, peeling trzy enzymy. Używałam dwa razy jak na razie tego peelingu i mam wrażenie, że bardzo wysuszył mi twarz i bardzo mnie piekł i trzymałam go dużo krócej niż trzeba było, bo po prostu tak palił mi twarz. I mam tutaj jeszcze peeling z Nacomi. On ma bardzo duże jakby ziarenka, on bardzo mocno złuszcza naszą buźkę. I tu jeszcze mam taki peeling z L'Oreala. On jest winogronowy, ale go w ogóle nie polecam. Ten z Nacomi ma fajny skład, przepięknie pachnie Kinder Bueno. To jest zapach czekoladowy. On ma przepiękny zapach, jest to peeling do buzi i do ust. Ten Hello Body jest też bardzo fajny, a ten jak na razie testuję, więc ciężko powiedzieć, ale jest on bardzo polecany, więc nie wiem w sumie, ale go sobie jeszcze przetestuję. I tu mam tam jeszcze kosmetyki jakieś do ciała, więc to też nieważne. No i tak, reszta kosmetyków do twarzy znajduje się tutaj i tutaj. Tutaj to jest głównie wszystko, większość rzeczy. I tak, pokażę Wam na początku, co znajduje się tutaj, bo zobaczcie, tutaj mam mydło do mycia gąbeczek, olejek rycynowy, którym e, moja mama smaruje sobie brwi i rzęsy, bo no to bardzo pomaga na porost brwi i rzęs. Ja tego nie stosuję, bo po prostu nie lubię, jak tak mi się lepi wszystko. E, I tak, tu mam olejek do buzi z Alterry. On ma fajny skład, jest tani, można go dostać w Rossmannie i on fajnie nawilża naszą buźkę. Tu mam z Revox witaminę C dwadzieścia I mam The Ordinary e, Lactic Acid pięć procent plus H A. Jest to jakiś tam kwas mlekowy chyba, mogę coś tu pomylić się, ale bo nie jestem pewna, ale go używam dwa razy w tygodniu wieczorem, go dostałam w kalendarzu adwentowym od Asi, jak na razie używam go tylko raz, więc ciężko mi powiedzieć o jakichkolwiek efektach. A ja tutaj mam Hyaluronic Acid dwa procent plus B pięć. No to całkiem spoko mi nawilżyło buźkę. I to też właśnie The Ordinary, ten produkt już stosuję jakiś czas. No i tu mam jakieś pasty do zębów i tu jakieś, jakiś krem pod oczy. Tutaj kolejny jakiś pod oczy. Tu są jeszcze jakieś pod oczy i jakieś maści, ale tego totalnie nie używam, bo z tego, z tego chyba w większości korzysta moja mama, ja z tego nie korzystam. I tu w szufladce mam gumki do włosów. No i teraz przechodzimy już tutaj. Dobra, więc kochani, teraz tak, wzięłam sobie tutaj ten koszyczek i będę Wam po kolei jakby pokazywała etapy mojej pielęgnacji i po kolei będę opowiadała o produktach, które będę poszczególnie jakby używała. Więc tak, zaczynamy od płynu do demakijażu. Aktualnie używam płynu do demakijażu z Eveline i powiem Wam, że sprawdza mi się on tak, tak średnio. Jeśli chodzi o najlepszy płyn do demakijażu, to jest ten taki yy, różowy z Garniera. Myślę, że wiecie, o jakim mówię, bo jest to jeden z chyba popularniejszych kremów, e, jakich kremów? Płynów do demakijażu. On jest kozacki, ale czasami używam też Coco Melt od Hello Body, ale tego produktu używam w momencie, gdy mam jakiś taki mega mocny makijaż, który robię sobie jakieś próbne makijaże i mam tego dużo na mojej twarzy po prostu, to wtedy nabieram sobie troszkę tego produktu. On naprawdę jakby starczy na pewno na mega długo, bo już go używałam wiele razy, a nadal jakby to użycie jest znikome. Jest to słowo, jest produkt wydajny. O, jest wydajny ten produkt. I go pocieramy po prostu na twarzy, on się tam zamienia w taką oleistą konsystencję. No i potem to żelem normalnie zmywamy, więc ten produkt używam tylko wtedy, gdy mam taki duży makijaż, duży, ciężki, dużo tego wszystkiego na mojej twarzy. A tak to na co dzień właśnie mam taki makijaż jak dzisiaj miałam, używam tego płynu do demakijażu z Eveline. On jest taki spoko, nie jest jakiś taki najlepszy, najlepszy ten z Garniera moim zdaniem i on jakby pie-, trochę piecze w oczy, to jest jakiś taki trochę problem, ale delikatnie to robię, delikatnie zmywam. Mam nadzieję, że nie będę robiła głupich min, ale zdarza mi się to podczas zmywania makijażu, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dobra, i teraz będziemy myli buźkę. Mam trzy produkty do mycia buźki, które aktualnie stosuję na przemian. Na początku mamy żel z Eveline, Insta Skin Care, głęboko oczyszczający żel do mycia twarzy, konopie, yuzu, kwas salicylowy. No i co, jest to do skóry młodej, z niedoskonałościami, ma on zapobiegać powstawaniu niedoskonałości. Ten żel sprawdza mi się naprawdę spoko, lubię go używać. E, chyba bardziej lubię używać tą piankę z Nacomi. Ona jest taka przyjemna, puszysta, ja w ogóle uwielbiam konsystencję pianek do mycia twarzy.
Pachnie przepięknie, bo jest to zapach boróweczek. Taka jest to pianka z Nacomi. Nacomi ma super kosmetyki, ja uwielbiam Nacomi w ogóle. No i to mówię wam z czystego polecenia, bo współpracy z Nacomi nigdy nie miałam, jakby nikt nie każe mi tu nic opowiadać na ich temat. Tą firmę naprawdę uwielbiam i to już długo, od początku mojego kanału ja wam nawijam o tej firmie, bo po prostu ma fajne składy, ma super produkty też w niedrogiej cenie, bo możemy je kupić w Hebe, niedrogiej cenie, w niskiej cenie i często w Hebe są promocje na tą właśnie markę. I pianeczkę taką oto mam borówkową. I ostatnim produktem do mycia buźki, z którego korzystam raz na jakiś czas, bo w sumie to zapomniałam o nim, miałam go w koszyku, jakoś tak zapomniałam o nim totalnie. A jest to bardzo fajne mleczko do mycia, mle-, delikatne mleczko oczyszczające, które usunie zanieczyszczenia i resztki makijażu. Pamiętam, że go zazwyczaj używałam właśnie, jak miałam takie jeszcze wrażenie niedomytego makijażu i wtedy właśnie używałam tego mleczka, żeby po prostu ten makijaż domyć i po prostu umyć buźkę. To jest ważne, zawsze, zawsze, ale to zawsze, zapamiętajcie sobie, to jest jedna z ważniejszych zasad. Zawsze po um- zmyciu makijażu, płynem do makijażu, musimy ten płyn do makijażu zmyć. On nie może zostać na naszej twarzy. Musimy ułożyć albo pianki, albo jakiegoś tam żelu, aby to po prostu z naszej buźki zmyć. Więc ja zmyłam makijaż. Teraz biorę sobie piankę z Nacomi i będę zmywać ten płyn do demakijażu, bo on na naszej buźce nie może zostać, musimy go zmyć. Więc lecę umyć buźkę i za sekundę do Was wracam. Ok, więc buźkę już mam umytą i teraz używamy toniku. Jeszcze w momencie jakby myjemy naszą buźkę, teraz już mi akurat wyschła, ale chcę Wam powiedzieć, więc jakby tak, myjemy naszą buźkę wodą i potem bierzemy ręcznik, najlepiej osobny do twarzy, błagam Was, osobny ręcznik do twarzy. Jakby tak przykładamy w ten sposób, wycieramy naszą buźkę, nie trzemy tej buzi, tylko tak jakby przykładamy i w momencie, gdy jeszcze mamy lekko wilgotną tą buźkę, bierzemy sobie jakiś tonik. Ja akurat mam tutaj dwa toniki z Hello Body. Pierwszy to jest Coco Calm, a tu mamy Cara Relief. Uwielbiam te toniki, mam ich tutaj po połowę butelki tylko. Wezmę sobie dzisiaj akurat ten Coco Calm. Nie bierzemy tutaj żadnego wacika, po prostu sobie polewamy w ten oto sposób i sobie pocieramy po naszej buźce. To jest ważne, aby e, wyrównać pH skóry. Jakby ja nie jestem żadną znawczynią, ja tego wszystkiego się nauczyłam y, przez TikToka, oglądanie filmów na YouTubie związanych z naturalną, świadomą pielęgnacją y, lub na grupce na Facebooku. Stamtąd wyczytałam informacje i w ten sposób jakby sama robię swoją pielęgnację. I teraz w tym momencie, gdy ten tonik, on też nie może nam w stu procentach zasnąć, zaschnąć na naszej buźce, nakładamy serum. Jak widzicie, tych serum trochę mam, większość jest z Hello Body, więc na początku pokażę Wam to jedno, które nie jest z Hello Body. Jest ono z Nacomi, jest takie oleiste serum odżywczo-nawilżające. Mamy tutaj olejki kwiatowe I witaminę E. Fajne jest to serum bardzo. A tutaj kolejne serum mam tak. To jest serum na noc, więc jeszcze teraz go nie nakładam, bo robię tą pielęgnację po szkole, tak jakby. Dziko, dziko, ale no to jest serum na noc Coco Dream. To jest serum z Hello Body, fajne na noc pod kremik. To serum na przykład bardzo lubię, Cara Rice to jest. Ono przepięknie rozświetla naszą buźkę, bo zobaczcie, ona ma tak jakby takie złote drobineczki, to przepięknie wygląda na naszej buźce. Następnie mam takie bardziej oleiste serum, bo Coco Gold, ono ma drobinki dwudziestoczterokaratowego złota, ja to uwielbiam dawać na dekolt. I mam Aloe Drops, to, z tego rzadko akurat korzystałam, nie wiem czemu, jakoś mi się zagubiło w tym koszyczku i korzystałam z tej całej reszty. Ogólnie chciałabym jeszcze powiedzieć Wam, nałożę sobie to Cara Rice, ale będę mówiła. E, chciałam powiedzieć, że to jakby ten film nie jest żadną współpracą. Nikt mi nie każe nagrać tego filmu, nie jest to reklama żadnego z tych produktów, wyrażam tu swoją opinię, tak jak te produkty mi się sprawdzają. E, no i tak, Hello Body na pewno już kojarzycie z mojego Instagrama, bo tam wielokrotnie polecam, bo naprawdę fajnie sprawdzają mi się te kosmetyki i mam ich po prostu dużo, bo potrzebowałam do testów od tej marki. Co ważnego mogę Wam powiedzieć, przy serum nie dotykamy pipetką twarzy, bo w ten sposób roznosimy bakterie. Trzeba uważać albo polewać sobie na rękę, albo po prostu na twarz, tak żeby pipetką nie dotykać twarzy. O tym też się dowiedziałam ostatnio od moich obserwatorów, jak popełniłam właśnie taki błąd na jakimś tam filmie. Więc widzicie, ja uczę Was, wy uczycie mnie i jest cudownie. I jako serum to możemy też nałożyć tą witaminę C albo ten y, mlekowy kwas, y, peeling, czy jak to tam się nazywa. Więc tak, i później nakładamy kremik. Tych kremików ja trochę, trochę mam. Zacznijmy od tych z Hello Body. Powiem Wam, że te kremiki z Hello Body są spoko, są fajne, zależy który. Powiem Wam tak, na przykład ten, szczerze, totalnie szczerze, Coco Soft mm, mm, jest spoko, ale jest dużo fajniejszych kremów na noc. Nie jest to mój taki najfajniejszy krem na noc, jest fajny, ale na początku mi się sprawdzał super, a potem y, mam wrażenie, że po połączeniu z jakimś kosmetykiem, tylko właśnie nie wiem z jakim, zaczę, wystąpiło mi od niego uczulenie alergiczne i trochę się od niego zraziłam, więc z niego nie korzystam, korzysta z niego moja mama, ale moja mama go bardzo lubi. Coco Day jest bardzo, bardzo fajny, bardzo go lubię. Cara Care też bardzo lubię, ale właśnie ten Coco Soft jestem tak dla niego, no jak na razie muszę, może się na niego odobrażę, ale tak, jeszcze mam taki kremik na noc Sorai Plante, on bardzo fajnie nawilża i też ma fajny składzik. Te kosmetyki z Hello Body też mają super składy, więc Też dlatego je polecam i jakby ich używam, bo wiecie, że ja używam teraz tylko i wyłącznie takich kosmetyków. Tu mam Fit Friends, w ogóle to podobno ten krem to jest jedyny krem z tej firmy, który ma dobry skład. Jeszcze wtedy nie interesowałam się świadomą pielęgnacją, go kupowałam. Jest to kremik z witaminą C i go zazwyczaj stosuję rano. Jeśli chodzi o takie bomby nawilżające, są tutaj dwa produkty. Krem z Nacomi, ten kokosowy, to jest bomba nawilżająca, a jeśli o taką mega bombę, to jest w ogóle maseczka? Nie, nawilżający koktajl do twarzy, trzy w jednym. Możemy nałożyć tego mega grubą warstwę, zostawić na noc i, na noc i to będzie jako maseczka i zmyć to rano, albo cienką warstwę jako krem. Ja tego używam, gdy y, mu, potrzebuję mega, ale to mega nawilżenia. Dzisiaj nałożę sobie teraz Kara Cara Care. W ogóle krem też powinno się nałożyć jakby zanim jeszcze to jakby serum na naszej twarzy się wchłonie, ale po prostu nie zdążyłam, bo tak do Was nawijałam tutaj jak szalona. Ale jeszcze o, tego zapomniałam pokazać, powinnam to przy toniku pokazać, ale ogólnie to jest taka mgiełka odświeżająca do twarzy z Hello Body Coco Cool. Ja tego zazwyczaj używam yy, jak... Nie wiem, jak czuję bardzo, że moja cera jest taka ściągnięta po myciu, to sobie tym psikam, to bardzo fajnie odświeży naszą buźkę, to było super w lato. Tego bardzo dużo w lato używałam. Jeśli chodzi o kremiki pod oczy, to mam dwa kremiki z Hello Body. Ten olesowy, on jest taki spoko i ten Cara Look to jest kozak, kozak. On jakby, on tak delikatnie jakby jeszcze działa trochę korektor pod oczy, bo on tak jakby trochę cienie nam usuwa i jest super nawilżający i super wygląda pod oczami, bo on ma taki jakby lekki chyba pigment, nie mam pojęcia, ale on jakby no normalnie niweluje cienie pod oczami. Jak go nałożymy, to w ogóle spojrzenie jest takie super świeże, mega lubię ten kremik pod oczy. A jeśli chodzi o produkty do ust, to używam peelingu i pomadki z Hello Body Rainbow Kiss i Rainbow Rich. Te produkty używam do ust. Ostrość ewidentnie nie chce ze mną współgrać. Nie mam co się, pojęcia, co się dzieje z aparatem, ale totalnie nie chce mi wyostrość. Pewnie coś po, pozmieniałam w ustawieniach i teraz tak się e, męczę. Chciałabym jeszcze pokazać dwie moje ulubione maści, więc teraz e, zdecydowanie moją ulubioną maścią jest Acnederm. Robiłam wyzwanie Pryszcz Killer, gdzie przez trzy miesiące stosowałam tylko i wyłącznie Acnederm i moja cera, zobaczcie. Widzicie, jak wygląda moja cera? Jedyne co to mam, to tutaj mam taką jedną krostę. A tak to moja cera jest w cudownym stanie i to wszystko dzięki tej maści jest naprawdę kozacka. I oczywiście stale Tormentiol, moje dwie ukochane maści. No i tak przedstawia się moja pielęgnacja. Tak wygląda moja cera. Wydaje mi się, że jest teraz w całkiem git stanie, choć mam bardzo wysuszoną tutaj brodę.
Ale już to się ogarnęło właśnie od tego olejku ze słodkich migdałów. No i te peelingi to już to wam pokazywałam, mam te trzy peeling, cztery, ale jednego bardzo nie lubię, których używam raz na jakiś czas, ale to peelingów używam jakoś raz w tygodniu. I tak to już wszystko wiecie o mojej pielęgnacji. Jest dużo tych kosmetyków z Hello Body, ale ich po prostu dużo mam i jak po prostu je wykorzystam, to albo kupię sobie kolejne, te moje must have, to na pewno zamówię kolejne. Ale będę też testować kolejne kosmetyki i będę wam polecać, ale ogólnie te wszystkie produkty sprawdzają mi się bardzo fajnie i to tak wygląda moja pielęgnacja. Jeśli ktoś był ciekawy, to w dzisiejszym vlogmasie mógł zobaczyć właśnie, jak wygląda moja pielęgnacja. A ja tymczasem mam nadzieję, że ten vlogmas wam się spodobał. Jeśli tak, zostawiajcie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał i dziękuję, do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Buziaki, pa!